Mam 1000 zł oszczędności. Co z tym robię?
Tutaj potencjalnie srebro, no i kryptowaluty, tak? Bitcoin może w ciągu 3-4 lat urosnąć 2, 3, 4-krotnie. To żadna inwestycja tyle nam nie da.
10 tysięcy.
Też oczywiście
<laughs> Kryptowaluty i srebro. Ciekawe, dlaczego Phil tak się uparł na to srebro, które od wielu lat właściwie no nie robi jakichś specjalnych ruchów.
kryptowaluty plus
A kryptowaluty 10 tysięcy. Tylko tutaj Phil nie sprecyzował, jakie kryptowaluty. No bo altcoiny, no to tak słabo trochę podzielić portfel na pół, tak? 50% krypto, 50% srebro. Krypto bardzo, no altcoiny szczególnie bardzo zmienne. No przy takim portfelu nie jeden by raczej nie wytrzymał przy takiej zmienności. Jeden, jeszcze tym bardziej jakiś niedoświadczony młody inwestor, to tak, no trochę słabo.
srebro i też bym to tak zostawił.
100 tysięcy.
100 tysięcy to już dzielimy portfolio na złoto, kryptowaluty, srebro i
Ja nie. <laughs> I teraz znowu, jeżeli chodzi o złoto, no to przez ostatnie 20 lat na złocie byś wyszedł tak, no, jak zabłotki na mydle. No na zero, ani byś się stracił, ani byś za bardzo nie zyskał. Teraz sam w sumie jestem zdziwiony, że to złoto tak lata dziwnie, jest bardzo manipulowane, mimo tak wysokiej inflacji, no ono ciągle sobie konsoliduje. Może się coś zaraz zmieni, może w końcu wyskoczy. Powinno, powinno, no ale tak trochę do dupy, nie? Portfel 100 tysięcy, złoto, bardzo mocno zmienne kryptowaluty, srebro, no srebro takie, <laughs> no nie wiem, podobne do złota, ale jeszcze mniej ruchliwe i waluty obce, ale jakie waluty obce znowu, co, dolar, euro? Jak już to moim zdaniem dolar, nie? Ale nie wiem, mi tu brakuje przede wszystkim takiego otwarcia Phila na akcje, jakieś ETF-y. Może nawet obligacje takie w mniejszym stopniu. Krypto to zbyt zmienne, a z kolei złoto jest ze mną są zbyt mało zmienne i właściwie cały ruch będą tworzyć te krypto, a waluty obce no to też taki bardziej do ustabilizowania portfela, w sumie ze złotem też do ustabilizowania. Jak dobrze utrafisz, dobrze znajdziesz dobre altcoiny, no to fajnie zarobisz, ale jak źle sobie dobierzesz, no to to będzie słaby portfel moim zdaniem, no chyba że tylko Bitcoin i Ethereum, no ale tutaj znów to nie jest sprecyzowane, więc nie wiem. Więc dla mnie osobiście taka struktura portfela zbyt agresywna przy 100 tysiącach, przy 10 tak samo.
zostawiamy resztę w walutach obcych.
Pół miliona.
Pół miliona, no to już bym zaczął inwestować w
No i tutaj ja na nieruchomościach się nie znam, ale myślę, że akurat to jest dobra, dobra porada.
nieruchomość. Kawalerka pod wynajem, potencjalnie garaże.
Milion.
Tu za wiele się już nie zmienia, tylko skala się zwiększa. Więcej nieruchomości, więcej złota, więcej kryptowalut.
No tak jak mówię, ja to bym się otworzył na akcje, z których przecież też są dywidendy, tak?
Mam 1000 zł
Dobra. Więc jeżeli Phil to ogląda, no to moim zdaniem troszkę zbyt agresywny portfel jednak. Bo proponowałbym się otworzyć na inne klasy aktywów, troszkę spojrzeć na rynek akcji, szczególnie tych zajebistych akcji <laughs> z rynku USA, arystokraci dywidendowi i tego typu, i bardzo stabilne spółki, również z Polski oczywiście, również fajne się znajdą. No i z krajów rozwiniętych Niemcy, Francja, Anglia, Japonia. Kolejny filmik tu jeszcze mam taki ciekawy.
Ogląda nas w tej chwili Rafał Zaorski. Pozdrawiamy Rafała.
O, super.
I pytania ze strony ludzi, czy
Pozdrawiam Rafała.
Pozdrawiamy Rafalkę, sułtana kosmitów.
byłbyś otwarty na debatę z Rafałem?
Jasne, nie ma problemu, jeżeli chodzi o debatę z Rafałem, tylko ja myślę, jak Rafale oglądasz, to będę do ciebie to kierował. Myślę, że tutaj bardzo mocno podchodzisz do wszystkich ludzi tak, jakby byli traderami. Zauważyłem to, że traderzy patrzą na innych ludzi przez pryzmat bycia traderem, natomiast nie biorą pod uwagę tego, że ktoś może być na przykład inwestorem długoterminowym. I dużo rzeczy, które na przykład mówi Rafał, też fajnie byłoby wyjaśnić, ponieważ on mówi to jakby od strony bycia traderem, gdzie to w ogóle nie musi się tyczyć człowieka, który inwestuje chociażby w kryptowaluty długoterminowo. Z samym Rafałem no, są rzeczy, w których się zgadzam jak najbardziej. Podziwiam też za wiedzę historyczną, bo tutaj trzeba powiedzieć, że Rafał ma ogromną, ale to ogromną wiedzę historyczną.
Rafał prosi, żeby podkreślić, że nie jest traderem, jest spekulantem.
Okej, spekulant, ale w każdym razie bardzo, bardzo fajny.
Mhm.
Ja tylko chciałem dodać, że niestety większość tych znanych youtuberów inwestycyjnych prowadzi teraz tak zwany, ja na to mówię, czarny marketing, czyli straszenie <laughs> dodrukiem pieniędzy, straszenie tym, że będzie totalna kontrola, że będzie brak gotówki, chociaż z tym brakiem gotówki to ja sam się obawiam trochę niestety, bo też trochę śledzę i nie wygląda to dobrze. Powoli, powoli gotują żaby i próbują coś z tym zlikwidowaniem gotówki. Większość tych szkoleniowców, nazwijmy to, no, prowadzi dark marketing, czarny marketing, czyli to właśnie to straszenie, gadanie, a brakuje totalnie takich debat merytorycznych. Ja osobiście mam nadzieję, że ich ilość wzrośnie i mam nadzieję, że dojdzie do tej debaty Phila z Rafalkę. No i tyle, co chciałem powiedzieć, tak. Dziękuję, pozdrawiam, siema.